Siemaneczko, witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale Polish Fitness Freak. Słuchajcie, dzisiejszy materiał będzie stosunkowo krótki, ale mam nadzieję, że treściwy. Mianowicie jesteśmy aktualnie w moim tymczasowym studio treningu personalnego oraz tymczasowej siłowni, na której też częściowo wykonuję swoje treningi, czyli w piwnicy aktualnego domu, w którym mieszkamy. I wczoraj zakupiłem hantle, które są hantlami regulowanymi i bardzo dużo osób pytało o te hantle na Instagramie, także stwierdziłem, że zrobię Wam tutaj na dzień dzisiejszy jak najszybszą, rzetelną recenzję. Oczywiście z nich za bardzo jeszcze nie korzystałem, także ciężko odpowiedzieć na wszystkie pytania i na pewno nie wszystkie wady znalazłem, ale część wad już znalazłem, także mam nadzieję, że będzie to, że tak powiem, obiektywne. Ja tutaj wydałem swoje własne pieniądze, nikt mi tych hantli nie dał, to nie jest żaden barter, także możecie być pewni, że tutaj będzie rzetelnie powiedziane wszystko, jak ja to naprawdę widzę, także żeby nie przedłużać, lecimy. Na koniec tylko jeszcze dodam, zakupione zostały one na OLX-ie, kosztowały niecałe 3000 zł. Sprzedawca, który je ma, od którego kupiłem, już ich nie posiada, ponieważ w dniu wczorajszym ponad 40 osób się mnie pytało, skąd je kupiłem, gdzie je kupiłem. Podałem oczywiście namiar i wiem, że już na dzień dzisiejszy nie ma, dostawa będzie za chyba półtora miesiąca, ale nie tylko ten dostawca je ma. Także na OLX-ie na pewno znajdziecie, nie tylko na OLX-ie, na Allegro też pewnie są. Szukajcie, znajdziecie. Koszt jednego takiego hantla to jest około 1000 zł. Tak mniej więcej średnio to wychodzi, takiego do 40 kg. A resztę już zobaczycie za chwilę, kiedy podejdziemy do oto tego sprzętu. Lecimy. Tak się prezentują hantle. Firma Profit 360, także żadna firma. Hantle są chińskie, <laughs> także od razu mówię. Czym się różnią od zwykłych hantli oprócz budowy? No to tym. Mamy tu napis Do not drop dumbbell. No czyli tym nie można rzucać, bo się rozleci. Także pierwsza wada. Kolejna rzecz. Obciążenie nie jest do końca prawidłowe. Sprawdzałem na 40, na 15, na 11, nie, na 15, na 11 i na 40. Na 40 widzieliście właśnie przed chwilą, że praktycznie 2 kg mniej, także nie jest to na pewno dokładna waga, ale z drugiej strony, jeżeli ćwiczymy tylko na nich, no to sprawdzałem oba hantle i oba są takie same, także <laughs> chociaż tyle. Także tutaj trzeba mieć to na uwadze, że tak naprawdę macie 38 kg, a nie 40. No i różnice są coraz mniejsze na mniejszych ciężarach, tak? Bo przy ciężarze 15 kg to było 14,5 kg, na przykład przy 11 to już tam trochę mniejsze gramy, także im większy ciężar, tym troszeczkę ta różnica wzrasta, przy 40 kg dochodzi do 2 kg. Tutaj kolejna taka kwestia dość istotna jest taka, że przykładowo ustawiając sobie na piątce, mamy 5 kg, Zresztą sobie zobaczymy. 5 kg, jeszcze raz. 5 kg, ile to będzie tak naprawdę? Proszę bardzo, 3,9. Praktycznie kilogram mniej. Więc jednak cofam to, co powiedziałem, więc nie na wszystkich obciążeniach jest to tak samo. <laughs> Czyli no jest to, trzeba by to wszystko sprawdzić, ja sobie to sprawdzę ze spokojem i pospisuję sobie, jakie te wagi są naprawdę, ale do treningu takiego w domu jak najbardziej i tak myślę, że jest to ok. Kolejna dla niektórych wada to może być to, że pomimo małej wielkości hantla, jeżeli chodzi o obciążenie, znaczy pomimo małego obciążenia, czyli powiedzmy tutaj właśnie naszych 4 kg, on gabarytem będzie taki sam jak hantel 40. Czyli troszeczkę dziwnie może się to trzymać w dłoni przy takim małym obciążeniu. Na początku trzeba się przyzwyczaić, ale do odważnych świat należy. Także to jest kolejna kwestia wady. Jakie jeszcze są wady? Wady jeszcze są takie, co już zauważyłem, że hantel jest, jeżeli na przykład kupujecie również ten stojak, jest pod lekkim kątem. Tak samo jak zresztą na każdym stosie hantle. Z tym, że na zwykłym stosie jak położycie hantel na prosto, no to wiadomo, że on Wam się ułoży, bo upadnie najpierw na górną część, potem na dolną. Tutaj, jeżeli położycie go tak, jak jesteście przyzwyczajeni, czyli że chcecie go położyć od góry, jak widzicie, zblokuje się. Musicie kłaść go od dołu. Wtedy jest ok. Czasami również blokuje się przełączanie obciążenia. Wtedy trzeba ten hantel docisnąć do podłoża. Wówczas będzie dużo lepsza opcja, jeżeli chodzi o zmianę tego obciążenia. Słyszałem również, ja zbyt krótko tego używam, bo dopiero jeden dzień, słyszałem również, że zdarza się też to, że z czasem te przekładnie się wyrabiają i nie można zmienić obciążenia. Możliwe, że jest to prawda. Podejrzewam, że przy dość długim stosowaniu może się tak zdarzyć, ponieważ to jest wszystko z tego co widzę plastik. Także na pewno się to z czasem wyrabia. Ja mam nadzieję, że u mnie to wytrzyma jak najdłużej, ponieważ kupiłem to pod swoje studio treningu personalnego, bo nie mam tam miejsca, nie będę miał tam miejsca na to, aby kupować cały stos. A poza tym takie hantle kosztują niecałe 3000 zł, a cały stos kosztuje od 9 do 12 tysięcy nawet. Także jest to różnica, więc też nie wymagajmy od tego sprzętu, że będzie idealnym odwzorowaniem obciążeń klasycznych, no bo jednak za coś się płaci. Także ma to swoje wady, ma to swoje zalety. Na pewno zaletą jest to, że zajmuje to mało miejsca. Na pewno zaletą jest cena w porównaniu do ilości obciążeń, jakie macie. Na pewno Tutaj zaletą jest jeszcze to, że właśnie czy macie mało miejsca w garażu, czy w domu, czy gdziekolwiek, to na pewno znajdziecie miejsce na to, żeby to postawić. Stojak jest kupiony osobno, w komplecie kosztuje to niecałe 3000 zł. Same hantle kosztują chyba tam niecałe 2000 zł, jakoś tak. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestie cenowe. Myślę, że posłuży mi to trochę. Jak długo zobaczymy, ale jestem pozytywnie nastawiony, no bo mówię, ja to kupiłem typowo pod kątem studia treningu personalnego, także też nie będą one używane z takim natężeniem, jakby były w normalnym klubie fitness. Także miejmy nadzieję, że posłużą jak najdłużej. A Was zapraszam do komentowania, jeżeli mieliście oczywiście styczność z takimi hantlami, bądź macie jakieś pytania odnośnie tych hantli, to piszcie. Ja postaram się odpowiedzieć na te, na które będę mógł. A jeżeli będą jakieś takie, które na dzień dzisiejszy są jeszcze dla mnie zagadką, odpowiedzi na te pytania, które zadacie, to w przyszłości postaram się odpisać, jak będę z nich dłużej korzystał. Wydaje mi się, że pod kątem jakość, cena jak najbardziej ok. Tak jak powiedziałem, ma to swoje wady, ma swoje zalety, kwestia wyboru. Jeżeli macie miejsce i macie finanse, to oczywiście stos będzie dużo lepszym rozwiązaniem. Jeżeli nie macie, no to macie tego typu hantle. Generalnie ważne jest to, że macie wybór, a w dzisiejszych czasach nie każdy go ma. Także to było wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym już w poniedziałek. See you.